Dziękuję ślicznie. Można sobie
Także było widać gwiazdy, było widać Ziemię okrągłą i było widać Księżyc, wszystko było widać. I ten zbliżanie się do Międzynarodowej Stacji Kosmicznej i cały widok, jak ona wygląda pięknie, ta stacja. Naprawdę fantastyczna rzecz, ta sytuacja.
Super, bardzo.
Tu jest pięknie, tu jest pięknie.
Dziękuję panu bardzo. Raz, dwa, trzy. Jeszcze ktoś? Jeden?
Nie, no cztery osoby były.
Ale ja gorąco nie chcę, tak? Ktoś jeszcze nie leciał?
No, zdecyduj się. Ja ci zrobię ładne zdjęcia. No zobaczysz, że jak się poczujesz leciutko, jak piórko.
Jeżeli będzie weź koło szybko się porusza. Przechyl teraz się koło.
No, a ten start, na tym starcie locie w kosmos byłaś?
Tak, byłam.
Tylko to minęło. Za 5 minut mamy tak gdzieś jest ta grupa.
No, no. To oni nam wyproszą w odpowiednim momencie. No i jak ci się podobał ten start?
Bardzo fajnie, bardzo.
Mnie to zaskoczyło, że po paru sekundach już było widać gwiazdy, wielki wóz. Potem za chwilę już było widać Ziemię okrągłą i potem księżyc.
No to ciekawie, nie wiem, czy się uda, okej? Bo
Gdzie waga?
Ja się